Podczas wyjazdów do pasiek, podczas wizyt i rozmów z pasiecznikami stwierdziłem, że bardzo popularnym ulem w Polsce jest ul produkowany przez firmę Burnat. Słyszałem sporo pozytywnych opinii. Jeden z pszczelarzy nawet stwierdził, że to taki Mercedes wśród uli. Zdecydowałem się więc przyjechać tutaj na miejsce na zaproszenie braci Burnat, aby przekonać się o tym, w jaki sposób te ule powstają, co je wyróżnia, aby u źródeł zasięgnąć informacji na temat konstrukcji tego ula oraz tego, w jaki sposób jest on wykorzystywany. Czego nie wiedziałem, bracia Burnat prowadzą dużą pasiekę, to już właściwie czwarte pokolenie. Te wszystkie doświadczenia, te wszystkie obserwacje przekładają się na rozwiązania konstrukcyjne, które są wdrażane do uli na bieżąco. To sprawia, że ta konstrukcja rzeczywiście jest dopracowana, przemyślana, godna uwagi.
Pierwsze ule do naszej pasieki, pasieki Burnat, yy, przyszły w roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym. To mój dziadek yy, pierwszy zapoczątkował, to były ule drewniane, kłody praktycznie. Później ojciec w tysiąc dziewięćset jedenastym roku już założył swoją pasiekę, miał wtedy kilka uli. Ja pasiekę założyłem troszkę później, bo w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dopiero roku. Pierwsza taka pasieka, co była. I tak zacząłem, wtedy synowie byli jeszcze mali, ale później dorastali w tej pasiece i tak to wszystko rozwinęli, później jak już dorośli, że teraz taka jest. Kiedyś było za, za, moje, za mojego pasieczenia było czterdzieści, osiemdziesiąt uli do stu. W tej chwili to jest, nie wiem, około osiemset uli i praktycznie prawie wszystkie produkcyjne. Odkładów też jest bardzo dużo, trudno policzyć. I to tak wszystko się kręci. Synowie przejęli to wszystko, rozbudowują, produkują ule.
Jesteśmy pasieką wędrowną, dzięki czemu możemy korzystać z pożytków, z miodów odmianowych, które pozyskujemy w sezonie. Dzięki konstrukcji naszego ula wędrujemy na pożytki nawet na odległości siedemset do osiemset kilometrów, pozyskując odmianowe miody.
Chcieliśmy Państwa zachęcić do zapoznania się z naszymi produktami. W ofercie mamy ule wielkopolskie, wielkopolski dwunastoramkowy, Dadant, Langstroth i ul Ostrowskiej. Dlaczego warto zapoznać się z tym produktem? Sami jesteśmy pszczelarzami, więc wiemy, czego oczekiwać od danego ula i jak go skonstruować, żeby, żeby nam się pracowało wygodnie, szybko, produktywnie. Co jest bardzo ważne, chodziło nam o W dzisiejszych czasach wywóz na pożytki, transport tych uli, przede wszystkim karmienie, solidność. Skupmy się bardziej na dzisiejszej zmianie klimatu, czyli ciepłe lata, gdzie temperatura sięga naprawdę wysokich stopni. Pszczoły mają niesamowity problem z chłodzeniem tego ula. Kosztuje ich to niesamowicie dużo pracy, więc na tym żeśmy się skupili.
Właśnie wróciłem z firmy i z pasieki Burnat, z gospodarstwa, które w przyszłym roku będzie świętować stutrzydziestolecie swej działalności. Przywiozłem stamtąd wiele dobrych wspomnień. To, czym cechuje się to miejsce, to troska o los pszczół, troska o detale przy jednoczesnych działaniach zakrojonych na dużą skalę. Gospodarstwo to jest stale rozwijane, a w jego centrum jest ul. Ul będący owocem wielogodzinnych rozmów, deliberacji i przemyśleń, wciąż udoskonalany. Jak wygląda ten ul? Jakie są jego funkcjonalności? O tym wszystkim opowiem już niedługo.